Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony PNTCMZ Football. Dzisiaj nagrywamy kolejny poranek. Tak. Od samego początku swojej działalności dostaję od Was masę pytań. Jak Ty to robisz, że Twoje rzuty wolne lecą praktycznie w sam róg bramki z tak wielkim podkrętem? Więc tak, teraz przenosimy się na Orlika w Kalwarii Zebrzydowskiej. I tam pokażę Wam poradnik, jak strzelać te rzuty wolne. Jesteśmy na Orliku. I możemy przejść do poradnika. Od razu na wstępie pragnę zaznaczyć, że rzuty wolne to cecha mocno indywidualna. I ja tu przedstawiam tylko i wyłącznie swój sposób na szczały. Aby nadać piłce jak największy podkręt, nasza stopa musi mieć jak najdłuższy kontakt z piłką. I robić taki oto ruch. I oczywiście dołożyć tego siłę. I wygląda to tak. Przy rzutach wolnych ważny jest też kierunek nabiegu na piłkę. Musi być on pod lekkim kątem. Zobaczcie, jak to wygląda. Ponieważ ruchem ciała również nadajemy rotację piłce. Podczas oddawania strzałów, ważna jest również nasza noga postawna, czyli w moim przypadku lewa noga. Powinna być ona nakierowywana bezpośrednio na róg bramki, w którym chcemy oddać strzał. A teraz najważniejsze, czyli celność strzału. Aby opanować sobie idealne trafianie do bramki, staramy się zawsze uderzać piłkę w spojenie, czyli miejsce pomiędzy słupkiem a poprzeczką. Dzięki temu w późniejszym czasie będziemy mieć opanowaną lepiej celność. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli odcinek się spodobał, daj suba, daj łapkę pod filmem oraz oglądaj nasze inne odcinki. Zapraszamy Cię również na naszego fanpage'a, na naszego Instagrama. Oczywiście wszystkie linki w opisie.